Studenci Uniwersytetu Zielonogórskiego pojadą na Teneryfę. Wszystko za sprawą współpracy nawiązanej z międzynarodowym konsorcjum, które planuje wybudowanie największego publicznego teleskopu na świecie. Jak podkreśla Aleksandra Błaszczyk, ważna w tym projekcie jest astronomia, ale wszyscy partnerzy stawiają na interdyscyplinarny charakter tej inwestycji.
Projekt jest głównie skupiony na dziedzinie, jaką jest astronomia. Tak jak tu pani wspomniała, jest to budowa największego publicznego teleskopu na świecie. Natomiast całą ideą tego projektu, ideą tego przedsięwzięcia, które podejmujemy, jest bardzo duże działanie interdyscyplinarne, także łączące różne dziedziny zarówno nauki, jak również takie dziedziny jak turystyka oraz ochrona środowiska.
Dlaczego praktycznego wymiaru astronomii studenci będą uczyć się akurat na Teneryfie? Bo wyspa ta może pochwalić się najwyższym poziomem czystości nieba na świecie. Projekt zakłada więc praktyki i staże dla zielonogórskich żaków, możliwość prowadzenia badań naukowych, a dla tych, którzy nie będą chcieli kontynuować naukowej kariery, na pewno znajdą się oferty pracy w nowo powstałych ośrodkach astronomicznych. Jednak inwestycja zakłada przede wszystkim dostęp do ośrodków badawczych dla każdego człowieka zainteresowanego astronomią, a takich pasjonatów ciągle przybywa.
Nasze zainteresowanie astronomią w ostatnich latach coraz bardziej rośnie, coraz większą promocję astronomii możemy zobaczyć sobie zarówno w mediach, jak i w social mediach. A jest to temat, za którym podążają naprawdę duże ilości osób. Natomiast brak możliwości dostępu faktycznie do takiego sprzętu powoduje jednak gdzieś tam jego oddalenie.
Park atrakcji astronomicznych powstanie także w Polsce, w gminie Sztutowo. Planowane jest wybudowanie bazy turystycznej i konferencyjnej. Wszystko po to, by jak najlepiej połączyć naukę z rozrywką i turystyką i dać możliwość spojrzenia w teleskop nie tylko astronomom.
Większość obserwatoriów naukowych działa w ten sposób, że jest zamknięta dla publiczności. Są tylko wybrane dni w roku, gdzie można wejść, zwiedzić i zobaczyć. W ogólności jest to teren zamknięty. Ten projekt jest odwrotny. Będziemy prowadzić badania naukowe, taka możliwość będzie, ale głównie tego typu teleskopy będą otwarte dla publiczności większą część roku albo nawet cały rok.
Początek prac nad budową teleskopów rozpocznie się pod koniec 2019 roku, a wielkie otwarcie planowane jest w 2021 roku.